Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj według mojego codziennego planu czytania Bożego Słowa mam Psalm 115. Psalm wdzięczności za przynależność do Boga, tak jest zatytułowany przez tłumacza ten psalm. I chciałbym z Wami rozważyć trzy wersety. Zachęcam do tego, żebyście przeczytali cały ten psalm, ale trzy wersety od 14. O niech Pan was pomnoży, was i waszych synów. O niech wam da powodzenie Pan, Stwórca nieba i ziemi. Niebiosa należą do Pana, a ziemię powierzył ludziom. Niech nas błogosławi Pan, Stwórca nieba i ziemi. Niebiosa należą do Pana, a ziemię powierzył ludziom. Bóg powierzył nam ziemię w panowanie. Bóg dał nam ziemię jako Stwórca do tego, żebyśmy z niej korzystali, żebyśmy korzystali z jej zasobów. Mamy być takimi szafarzami tego, co zostało nam powierzone. Musimy uważać na to, jak korzystamy z tej ziemi, którą została nam powierzona jako dar Boży. Nie możemy jej marnować, nie możemy jej niszczyć. Musimy pamiętać, że to jest dar, który został nam powierzony do tego, abyśmy nad nim panowali, z niego korzystali. I powinniśmy być wdzięczni Bogu za tak wielki dar, jaki nam dał, tą ziemię, w której możemy korzystać, która jest pod naszym panowaniem i szafarstwem. Ale też powinniśmy pamiętać o tym, że to wszystko, co mamy, należy do Boga. Że niebo i ziemia należą do Boga, bo On jest stwórcą tego wszystkiego. A my jesteśmy tylko szafarzami, którzy zostaną rozliczeni z tego, jak korzystali z tego daru, który został powierzony. A więc korzystajmy z ziemi, korzystajmy z tego, co zostało powierzone, ale pamiętajmy o tym, żeby nie marnować i nie niszczyć, bo to jest dar Boga. Tak jak życie człowieka jest darem Boga, tak i ziemia. I to, że możemy na niej panować, i to, że możemy z niej korzystać, jest darem od Boga. Radości w Panu. Pozdrawiam, do zobaczenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.